Firma NEWAG to czołowy polski producent taboru szynowego. Nasza historia sięga tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Specjalizujemy się w produkcji pojazdów pasażerskich, jak również lokomotyw. Naszym najnowszym produktem z rodziny Impuls są zespoły trakcyjne Impuls dwa, wyprodukowane dla włoskiego przewoźnika F S E. To jest pierwsze zagraniczne zamówienie na pojazdy pasażerskie elektryczne realizowane poza granice naszego kraju. Pojazdy serii Impuls cechuje wysoka niezawodność, wysoka dostępność techniczna oraz nowoczesne rozwiązania techniczne i funkcjonalne zastosowane na pokładzie. Cały proces tworzenia i projektowania pojazdu szynowego realizujemy w postaci cyfrowej. Każdy element, który znajduje się w rzeczywistym pojeździe, jest zamodelowany w wersji komputerowej, czyli jeżeli czegoś nie mamy w oprogramowaniu komputerowym, to nie istnieje to fizycznie. Dzięki czemu będziemy, możemy bardzo precyzyjnie sterować produkcją, nadzorować produkcję oraz przede wszystkim zapewniać odpowiednią jakość materiałów i ich dostępność następnie w strefie zamówień.
W ciągu roku y, mamy od kilku do kilkunastu projektów. To jest uzależnione od postępowań przetargowych i od ich zakresu, ponieważ robienie pojazdu typu Impuls wymaga mniej, mniejszego nakładu pracy. Jest to po prostu konfiguracja pojazdu pod specyfikację klienta, ale jest również Impuls wersji drugiej, który wymaga już projektowania od zera, gdzie musimy zrobić koncepcję, musimy zrobić wszystkie obliczenia, yy, przygotować prototypowe modele, omówić. Yy, zaczynamy od, oczywiście od yy, modelu trzy D, w którym wykonujemy wszystkie, dosłownie wszystkie części, jakie, z których składa się pojazd, pociąg. Z Volta korzystamy już od około dwa tysiące trzynastego roku. Wcześniej korzystaliśmy z podstawowej wersji. W dwa tysiące czternastym roku podjęliśmy decyzję o właśnie integracji z tych dwóch systemów E R P i Volt. I po takim wdrożeniu już teraz na każdym projekcie używamy tego, tego systemu Volt i, i tej integracji. Nie wyobrażam sobie już teraz, żebyśmy się mieli cofnąć i zrezygnować z tej funkcji.
Podstawowym efektem jest czas pracy, czyli zmniejszenie czasu wprowadzania struktury, zniwelowanie błędów do minimalnej ilości. No i trzeci bardzo ważny aspekt, informacja zwrotna. My wysyłamy te dane do poszczególnych działów i w razie potrzeby zmiany w, w konstrukcji pojazdu automatycznie są do nas generowane i odsyłane. Integracja systemu Volt z systemem E R P skróciła nasz czas pracy przede wszystkim przy tworzeniu struktur o blisko czterdzieści procent. Możemy skrócić czas tak naprawdę finalnego zaczęcia produkcji pojazdu.